Niech słońce rozgrzewa Twoje serce miłością, niech wszelkie chmury, które się pojawią, natychmiast znikną. Błogosławieństwo dla Ciebie na dobry poranek i przez cały dzień, błogosławieństwo, które sprawi, że uśmiechniesz się zamiast płakać. Niech poranek będzie pełen śmiechu, śmiej się z dala od smutku, patrz na jasną, właściwą stronę, a nie na złą. Błogosławieństwo dla Twojego dnia. Papież Benedykt XVI pojawił się w Watykanie i powiedział ojcu o czymś poważnym. Powiedział, że 7 stanów w Ameryce może wkrótce doświadczyć bardzo dużych pożarów. Chciał, aby wszyscy byli gotowi i zwracali uwagę w tych miejscach. Powiedział, że jest bardzo ważne, aby być gotowym i robić rzeczy z wyprzedzeniem, aby powstrzymać duże szkody, jakie te pożary mogą spowodować, zapewnić, aby jak najwięcej ludzi zobaczyło ten film. Proszę, poświęć chwilę, aby go udostępnić i subskrybować ten kanał. Niech ta wiadomość dotknie Twojego serca i pomoże zbliżyć Cię do rozmowy dusz i nawrócenia grzeszników. Jeśli wierzysz, proszę, napisz Amen. Zaczynanie dnia od modlitwy przynosi błogosławieństwa na każdym kroku, a zakończenie go wieczorną modlitwą zapewnia spokojną i bezpieczną noc. Zanim przejdziemy do głównej treści tego filmu, poświęćmy chwilę na wspólną modlitwę. Modlitwa o duchu rady, pomóż i prowadź mnie we wszystkich moich drogach, aby zawsze wykonywać Twoją świętą wolę. Nakieruj moje serce na to, co dobre, odwróć je od wszelkiego zła i poprowadź mnie prostą ścieżką Twoich przykazań ku celowi wiecznego życia, którego pragnę. Amen. Panie Jezu Chryste, weź całą moją wolność, pamięć, zrozumienie i wolę, wszystko, co mam i cenię, Ty mi dałeś. Poddaję to wszystko, aby być prowadzonym przez Twoją wolę. Twoja łaska i miłość są dla mnie wystarczającym bogactwem. Daj mi to, Panie Jezu, i nie proszę o nic więcej. Amen. Papież Benedykt wydał ostrzeżenie dotyczące 7 stanów. Ameryka ostrzega przed nadchodzącym katastrofalnym wybuchem masowych pożarów w konkretnych regionach Stanów Zjednoczonych. Teraz ta wiadomość będzie dzielona z wami, ukochane dzieła mego serca.
Muszę was ostrzec co do tej kreacji. Kiedy to pojawi się w świecie, nastąpią liczne szokujące zmiany, na które ludzie muszą być przygotowani. Diabeł wysyła na świat wiele złych rzeczy, które pojawiają się przed naszymi oczami, ale wciąż ich nie znamy i ignorujemy. W niedalekiej przyszłości dziecko szatana znajdzie się w Kalifornii i poprowadzi całą Amerykę ku wielkiej oczyszczeniu. Wielka trwoga nadejdzie z wielkim tornado i ciężką burzą, której nigdy nie było w tym stanie Ameryki. W spokojnym nadmorskim miasteczku Santa Cruz w Kalifornii, położonym między lasami sekwoi a Oceanem Spokojnym, unosi się uczucie niepokoju. Plotki o złowieszczym proroctwie przemykają przez społeczność, pozostawiając mieszkańców w stanie zarówno ciekawości, jak i obaw. W miarę upływu tygodni atmosfera w Santa Cruz staje się coraz bardziej naładowana. Ludzie zaczynają zastanawiać się, czy proroctwo zawiera jakąś prawdę, czy też jest tylko opowieścią wymyśloną, aby podsycać strach i ciekawość. Lokalni duchowni, w tym mądry stary Baba Jara, zbierają się, aby rozszyfrować jego znaczenie. Dodatkowo, naprawdę ogromny pożar ma nastąpić w wielu stanach jednocześnie. Floryda, Michigan, Massachusetts, Teksas i Ohio to miejsca, które mogą zostać dotknięte. Ten ogromny pożar może wystąpić we wszystkich tych miejscach jednocześnie, stawiając ich ziemię i ludzi w poważne niebezpieczeństwo. To bardzo poważna sytuacja, a te stany muszą się przygotować i współpracować, aby poradzić sobie z tą masową katastrofą i próbować zminimalizować jej szkodliwe skutki dla wszystkich tam. Wraz z nadejściem ustalonego dnia atmosfera będzie skrzypieć mieszanką niepokoju i oczekiwania. Niebo nie zaciemni się chmurami deszczowymi, ale gęstym powietrzem pełnym przeczucia. W miarę upływu minut w 5 stanach zapanuje niesamowity spokój. Pożary, które pochłoną Florydę, Michigan, Massachusetts, Teksas i Ohio, będą niepodobne do niczego wcześniej. Na Florydzie płomienie będą tańczyć wśród bujnej roślinności, trawiąc lasy i bezlitośnie wkraczając na obszary mieszkalne. Trzaskający upał i kłęby dymu nakreślą ponury obraz niegdyś tętniącego życiem krajobrazu.
Michigan, znane ze swoich spokojnych jezior i dziewiczych lasów, znajdzie się na łasce nieubłaganego płomienia. Spokojne lasy, w których niegdyś rozbrzmiewał śpiew ptaków, zostaną pochłonięte przez wicher ognia, który będzie lizał obrzeża społeczności, pozostawiając po sobie ślad zniszczenia. W Massachusetts zabytki i ruchliwe ulice staną się polami bitew, gdy ogień zbliży się do miast i miasteczek. Tętniące życiem społeczności zostaną zmuszone do pospiesznego odwrotu, pozostawiając za sobą zwęglone pozostałości niegdyś tętniących życiem dzielnic. Teksas, jego rozległe przestrzenie, będzie świadkiem bezlitosnego piekła, które rozdziera jego krajobrazy. Zwykle odporny teren będzie walczył z nieokiełznaną siłą płomieni, testując determinację jego mieszkańców, którzy będą dzielnie walczyć w obronie swoich domów i źródeł utrzymania. Moje dzieci tracą wiarę przy najmniejszym słowie, którego nie chcą słyszeć ani czytać, ale wszystko, co promuje duchową niezależność, potwierdza je. Są tak biernie poddani diabłu, że nie potrafią dostrzec wagi wydarzeń w odniesieniu do planów omawianych wcześniej przez tę matkę. Kościół mojego syna staje się coraz mniejszy i tylko ci, którzy potrafią przewidzieć przyszłość, będą w stanie zrozumieć dlaczego. Kocham Cię, błogosławię Cię i chronię. Księga Wyjścia 3:2. Tam ukazał mu się anioł pański w płomieniach ognia z krzaka. Mojżesz widział, że choć Zak płonął, nie spłonął. Wydarzenie to jest powszechnie uważane za moment, w którym Bóg objawił się Mojżeszowi i zlecił mu wyprowadzenie Izraelitów z Egiptu. Płonący krzew jest symbolem boskiej obecności i świętości. Fakt, że Zak mimo pożaru pozostał nieuszkodzony, był cudownym znakiem ukazującym niezwykłą naturę mocy i obecności Boga. Ten fragment zawiera pełne mocy przesłanie o Bożej transcendencji i Jego zdolności do objawiania się w cudowny i nieoczekiwany sposób. Jest przypomnieniem Bożej tajemnicy, pokazując, że obecność Boga można dostrzec w zwyczajności i niezwykłości. A teraz przyłączmy się do naszego filmu i módlmy się. Boże, prawdziwy pasterzu wszystkich wiernych, wejrzyj łaskawie na swojego sługę, papieża Benedykta XVI, którego ustanowiłeś głową i pasterzem swojego Kościoła. Dziękujemy Ci za Twoją łaskę w działaniu w nim, prowadząc nas słowem i przykładem, swoim nauczaniem, swoją modlitwą i swoją wielką miłością. Dziękujemy, że obejrzeliście do końca naszego filmu, nasi bracia i siostry, bez strachu i z większą wiarą niż w przeszłości.
Trwajmy w wierze. Bądźcie błogosławieni i nadal módlcie się, aby Bóg okazał nam wszystkie swoje łaski i błogosławieństwa. Niech nas błogosławi i chroni. Amen.